Cześć kochani!
Cześć!
Dzisiaj krakowiak, jedyny z pięciu polskich tańców narodowych, które się tańczy w metrum parzyste i nie pochodzi z rejonu Mazowsza. Skąd pochodzi, Marysiu?
Krakowiak pochodzi z Małopolski i od Krakowa na południe już występuje coraz więcej metrum parzystego w naszych polskich tańcach.
Tak jest, krakowiak się kojarzy z pięknymi legendami, z inwazją tatarskich, z hejnalem, z Smok Wawelskiego, z insurekcja kościuszkowskiej, czy jakoś tam, jak to leciało, Marysiu?
Insurekcja kościuszkowska, w czasie której y, męski strój krakowski miał rangę munduru narodowego.
Tak jest, więc zapraszamy do krakowiaka.
Dzisiaj krótka szesnastotaktowa kombinacja krakowska.
Tak jest, najpierw ćwiczymy w pojedyncze, a następnie przez zmianę ustawienia możemy również ćwiczyć w parze.
Chcieliśmy Wam w dalszym ciągu pokazywać to, że można się bawić ustawieniami i to daje zupełnie inny efekt.
Tak jest, zapraszamy.
Analizujemy męską część kombinacji. Rozpoczynamy w pozycji naturalnej, z rękoma na biodrach. Pierwsze dwa takty będą to trzy kroki marszu z lewej nogi zakończone akcentem. I raz i dwa, raz i dwa. Następnie będzie przeskok w obrocie w lewą stronę, zakończony akcentem i uniesieniem ręki w górny skos. I raz i dwa, raz i dwa. Porębiańska w prawą stronę, zakończona czterema krokami akcentowanymi. I raz i dwa, dwa i dwa, trzy i dwa, cztery, dwa. Kolejne cztery takty, dwa razy porębiańska, w lewo, następnie w prawo. I raz i dwa, dwa i dwa, trzy i dwa, cztery, dwa. Przyklęk w dwóch taktach, następnie na dwa czwartego taktu zeskok. I raz i dwa, dwa i dwa. Dwa kroki chodu od prawej nogi i przeskok w obrocie zakończony przyklękiem na kolano. I raz i dwa, dwa i dwa. Dziękuję bardzo.
Tłumaczymy teraz kroki damskie. Zaczynamy w naturalnej pozycji. Pierwsze dwa takty chodzimy cztery kroki do przodu od prawej nogi i raz, dwa, raz, dwa. Następne dwa takty, dwa obroty przez demi-plié w prawo i raz, dwa, raz, dwa. Następne dwa takty, porebiańska zakończona, krok drobny z obrotem i raz, dwa, raz, dwa, raz i dwa i raz i dwa. Następny dwa razy porębiańska zaczynając od lewej nogi i raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Następne dwa obroty i raz, dwa, raz, dwa i dwa obroty. Raz, dwa, raz, dwa. Dziękujemy.
Ta sama kombinacja w parze.
Tak jest. Zwróćcie uwagę, że jak zmieniamy ustawienie ciała, ramiona skierowane do siebie, to nasz taniec daje zupełnie inny efekt.
Początek kombinacji został zmieniony, czyli kroki marszu zostały zastąpione cwałem fantazyjnym.
Tak jest. I ważne też podkreślać, że jakość ruchu męskie a damskie powinno się różnić.
U mężczyzny więcej akcentów, często ręce ustawione w pięści. Generalnie ten ruch jest mocniejszy, u kobiety delikatniej i pojawiają się kroki na palcach, tak jak krok drobny krakowski.
Żegnamy Was na dzisiaj i zapraszamy do oglądania dalszej części filmiku.
Do widzenia.
Pa!